Przemek z siedzenia pasażera testuje Saaba.
Dobra, tryb automatyczny. O, ale dujesz, szatanie!
Jeden.
<laughs>
Mamy to, tak.
A że nie za mocno, to jednak że niech tak schładza angina te sprawy. Fajne jest to w Saabach, że to wnętrze wygląda naprawdę ciekawie. No tutaj panel klimatronika to jednak, jak to zawsze w Saabie jest do zdarcia, co właśnie widać na załączonym obrazku, tak?
Natomiast nie do większego starcia, <laughs> może w ten sposób.
Aha, <laughs> rozumiem. Ja już się zdarłem i już bardziej się nie zedrę, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Kurczę, fajnie jadący. Możemy tak chociaż raz gazu lekko dodać? Tam niecałe 270 tysięcy. Zbiera się i fajnie, 4,5 tysiąca, kręci.
No tak, 150 koni.
Naprawdę przyjemne. 1.8 turbo, 150 koni, niby mało, ale jednak auto fajnie przyspiesza. Dobrze, wie pan co? Super, jak dla mnie fajne auto. Trochę z tą ceną i z tym estetyką, oponami musimy pogadać, ale generalnie...
Możemy polemizować, jasne. Mhm.
Okej, ale generalnie zakładam, że moglibyśmy kończyć jazdę próbną i tyle. Dobra?
Okej.
Chcę kupić ten samochód, ale ponegocjujmy, zwłaszcza kwestię opon. Samochód jest wystawiony za 10 999. Mówię od razu, jak sobie myślę. Myślę sobie tak, komplet opon to jest 1000 zł, czyli mamy 10 tysięcy, jakieś inne rzeczy do naprawy, plus ktoś, kto to wszystko przeszczotkuje, 9,5 tysiąca mógłbym zaproponować.
O nie, nie, nie. <laughs> Trochę schodzimy z pułapu takiego mojego komfortu bezpieczeństwa, no.
Szybka matematyka. A jaki to byłby ten komfort bezpieczeństwa pański?
Też się nad tym zastanawiałem i też jestem uczciwym sprzedawcą, więc nie chcę oszukiwać, że tylko opony są do wymiany. Na pewno jeszcze pozostaje olej i filtry.
Doceniam bardzo szczerość sprzedającego, bo nawet nie zauważyłem, bo nie zajrzałem pod maskę, że tutaj jeszcze trzeba wymienić olej i filtry, ale miło, że to powiedział. O, to ja to 9,5 to przestrzeliłem w takim razie. O, dziękuję za informację.
Nie, ale
O, rety, to w takim razie no 9 tysięcy jest moja propozycja, ale bardzo dziękuję.
<laughs> ja liczę, że doceni pan moją uczciwość, tak?
Chociaż nie, dobra, żeby być fair. Tak, dlatego, żeby być fair, zachowuję ofertę 9,5, nie obniżam z uwagi na olej filtr.
A ja z kolei jeszcze muszę dołożyć do remontu, żeby go w ogóle zakończyć. Prawdę mówiąc, cena jest z uwzględnieniem tych opon, no ale cóż, negocjacje to jednak negocjacje. Byłbym w stanie zaproponować panu 10 500.
Na start, żeby w ogóle jakkolwiek spróbować uruchomić ten samochód, to muszę opony wymienić, a to jest 1000 zł.
Może inaczej. Jestem w stanie zejść do 10. I proszę docenić moją uczciwość. Auto jest pana.
Super. To co, jedziemy jeszcze razem do biura do pana rozliczyć.
Zapraszam, oczywiście.
Ale to pan nadal prowadzi, ja pamiętam o tych oponach.
Oczywiście, no. <laughs> 10 tysięcy to właśnie ta kwota, którą teraz bardzo szybko potrzebuję, więc myślę, że obydwaj jesteśmy zadowoleni.